Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Ja bardziej się zastanawiałem, czego mi brakuje po euro. Czy mi brakuje jakiegoś deadline'u, takiej daty, której absolutnie nie można przesunąć, a do której coś trzeba zrobić.
I musimy pokończyć te inwestycje, tak?
Naprawdę, to w tej naszej, no teraz ostatnio obchodziliśmy rocznicę 24, tak, tej wyborów, tak, tej naszej nowej Polski.
Mhm.
To w tej historii my takiej daty nie mieliśmy. Znaczy nie było czegoś takiego, co wisi nad nami i trzeba sobie powiedzieć, no albo zdążymy do teraz, albo nie zdążymy i to jest takie zero-jedynkowe.
Albo będzie wstyd. Mhm.
Bo u nas to zawsze gdzieś, zawsze jakieś takie pośrednie rozwiązania i szalenie mi tego brakuje.
Ale co, myślisz, że tę olimpiadę jednak powinniśmy wziąć tam w zimową?
Znaczy jak gdybyśmy wzięli, to znów mielibyśmy właśnie coś takiego, tak?
Ale moglibyśmy znowu jakieś obiekty pobudować, co nie wiadomo by było, co na nich robić.
Nawet moglibyśmy powiedzieć, że nie zdążyliśmy do tego, ale przynajmniej coś byłoby jasnego.
Tak. Mhm. Czyli brakuje nam celu kolejnego.
Brakuje nam... Znaczy cele to może mamy, tylko właśnie takiego, jakiegoś takiego bodźca do rozliczenia tych celów, tak? Znaczy, że nie, że tam no może w pierwszym kwartale któregoś roku coś będzie, ale jak to będzie trzeci kwartał, to też damy radę. I brakuje mi też tego entuzjazmu, który gdzieś tam sobie uruchomiliśmy na czerwiec 2012 i brakuje mi tego, że zapomnieliśmy o tym, że ten entuzjazm w nas był.
No ale chciałbyś, żeby fiesta trwała, wiesz, cały
Bo już jakby...
No nie,
A czemu
rok?
ale jak słyszę
nie?
Nie da się po prostu.
Nie, nie. Wiesz co, to nie chodzi o fiestę.
informację o tym, co się dzieje na głównym mieście, tak? Że jest problem, znowu za głośno, znowu się coś dzieje.
Nawet nie chodzi mi o fiestę, chodzi mi o jakieś takie poczucie, że my naprawdę jesteśmy w stanie dać radę.
Nie dzieje.
Tak? To nie jest tak, że jesteśmy narodem, który nie potrafi, nie umie, absolutnie nic mu się nie uda, a po euro znów jakoś weszliśmy naturalnie, mam wrażenie, w to...
Ale czy nie mamy po prostu przekonania, że dajemy radę i już? No może tak.
Nie no, umiemy dać radę skokowo, no. Tam, gdzie trzeba się zmobilizować, to się zmobilizujemy.
No tak, powstańczo, tak, no my jesteśmy powstańcy, tak.
No bo jesteśmy powstańcami.
Czy ja mogę krótko, złośliwie podsumować, co nam zostało właśnie po Euro 2012?
Proszę.
Jestem pewna jednego, że zostały skarpetki po Casillasie, ponieważ widziałam w Gniewinie te skarpetki i gdybym była złośliwa, to właśnie powiedziałabym, że zostało nam to, bo poza tym, że zostały nam stadiony, z którymi jest problem, jak się okazuje, prawda, że utrzymanie tych stadionów to są olbrzymie pieniądze, które nie mieszczą się, że tak powiem, w głowie człowieka, który obraca sumami. Więc no to jest problem. Ja taką euroentuzjastką w tym względzie nie jestem. No, euro było fajne, było fajną zabawą, ale teraz obudziliśmy się z tego wesołego snu. No i zbieramy, i
Ale to nie była, Rysia, to nie była tylko zabawa.
Ja bym był złośliwy.
sprzątamy.
Znaczy tu się nie zgadzam, że to była tylko zabawa, bo rzeczywiście, znaczy zabawę mieliśmy w czerwcu, ale nie zapominajmy tego, że jednak fakt, że byliśmy współorganizatorem tych mistrzostw, on dał nam takiego pozytywnego kopa do naprawdę wielu inwestycji.
No tak, no to jest...
Znaczy jakkolwiek myśmy z nimi nie zdążali, bo nie ze wszystkim zdążyliśmy, ale tak naprawdę gdyby tego kopa nie było, to by w ogóle tego nie było.
Jak ja bym miał być złośliwy, to bym powiedział, Rysiu, nie jest tak źle, bo tych skarpetek zostało dużo więcej par po Casillasie niż ta jedna, którą widzieliśmy wszyscy w telewizji, ale to, co chyba najważniejsze, to są te liczby, które dzisiaj podaje, cytuję prasa, przedstawia, to są bardzo wymierne korzyści finansowe i te bardziej wymierne w postaci tych tam chyba kilkuset milionów, które dochodu euro przyniosło.
Mhm.
I te mniej wymierne w postaci na przykład mierzone liczbą turystów, którzy po pierwsze przyjechali już w większej liczbie i to wcześniej, bo już w tej chwili są, a po drugie przyjechali z krajów, z których do tej pory nie przyjeżdżali, na przykład Hiszpanie podobno masowo, znaczy masowo, no, zwiększyła się liczba turystów przyjeżdżających z Hiszpanii i to są cały czas pieniądze zostawiane tutaj i to
Do Gdańska przyjeżdżają. Mhm.
No to dobrze, to skąd ten lament teraz, co z tymi stadionami, jak je
też jest wymierna korzyść euro.
Nie, no bo ze stadionami ewidentnie jest problem, tak?
zagospodarować, wiesz?
One przynoszą długi i prawdopodobnie będą przynosić jeszcze wiele lat długi, ale z drugiej strony, czy Lechia grałaby z Barceloną, gdyby nie było takiego stadionu?
Co było wiadomo, tak? Co było...
Nie grałaby.
No nie grałaby. Tylko mam nadzieję, że na tym meczu ktoś zarobi, a nie będzie tak jak z Madoną.
Znaczy, no nie, no jest...
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.